Witajcie! W imieniu organizatorów konferencji Akademia Managera Ochrony Zdrowia zapraszam Was serdecznie do udziału w dziewiątej edycji, która odbędzie się już osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia w Airport Hotel Okęcie w Warszawie. Jak co roku poszukamy wspólnie odpowiedzi na pytania o kierunki rozwoju branży medycznej w Polsce oraz wskażemy najlepsze praktyki w zarządzaniu podmiotem medycznym. W agendzie znalazły się zagadnienia związane między innymi z patient experience, monitorowaniem zdrowia pacjenta, A I, kontraktowaniem w ramach N F Z, marketingiem, prawem i dziedzinami pokrewnymi. Motto przewodnie konferencji to praktycy dla praktyków. O sile AMOZ-u świadczą również nasi eksperci, uznane autorytety najbardziej zaangażowane w rozwój ochrony zdrowia w Polsce, którzy w trakcie paneli dyskusyjnych podzielą się z Wami swoimi doświadczeniami i najciekawszymi case studies ze swojej pracy. Dziewiąta edycja AMOZ-u to również największa jak dotąd strefa partnerów, w której swoją ofertę przedstawią firmy z branży okołomedycznej, tworzące unikatowe rozwiązania usprawniające pracę placówek medycznych. Pozwoli ona uczestnikom konferencji na pozyskanie fachowej wiedzy w zakresie technologii medycznych i nie tylko. Pamiętaj, że w wydarzeniu możesz wziąć udział zarówno stacjonarnie, jak i online. Bilety się kończą, więc nie zwlekaj z zakupem do ostatniej chwili.